Witam w prezentacji i montażu dziesiątego numeru polskiego Fiata sto dwadzieścia sześć P od Hachette. W tym numerze otrzymujemy obudowę deflektora powietrza, pokrywę rozrządu, wspornik łączący, kołnierz tylny i przedni napędowego koła pasowego, pasek napędowy, pompę paliwa, pokrywkę, tylną poduszkę silnika, wkrętak i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy elementy rozrządu, przymocowaliśmy lewą skrzynię korbową z obudową wentylatora, zmontowaliśmy i przykręciliśmy rozrząd, a do miski olejowej przymocowaliśmy deflektor powietrza. Po montażu części z dziesięciu numerów mamy zmontowane przednią część z kierunkowskazami, znaczkiem, maskę, belkę poprzeczną przedniego zawieszenia z lewą częścią zawieszenia kołem, skrzynię biegów, lewą część silnika z lewą skrzynią korbową, obudową wentylatora, rozrządem i miskę olejową.
Numer dziesiąty. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich spis, instrukcję montażu, widok końcowy i rysunki złożeniowe. Polskie drogi Fiata sto dwadzieścia sześć P, część pierwsza. W funkcjonowaniu każdego modelu można dostrzec poszczególne etapy. Nie inaczej jest w przypadku polskiego Fiata sto dwadzieścia sześć P, który na początku był obiektem pożądania wielu polskich rodzin, tylko czy na pewno? Trudne początki motoryzacji w Polsce. Po drugiej wojnie światowej nasz kraj był zrujnowany, nic dziwnego, że pierwszym powojennym samochodem, którego produkcję rozpoczęto, był ciężarowy Lublin pięćdziesiąt jeden, czyli licencyjny Gaz pięćdziesiąt jeden. Zdecydowanie się na tego typu modele służące przy odbudowie kraju spotykało się ze zrozumieniem w społeczeństwie, ale uruchomienie produkcji Warszawy M dwadzieścia było nie do końca jasne dla wielu osób. Samochód ten miał być dostępny jedynie dla urzędów państwowych i ludzi na wysokich stanowiskach. Do wożenia urzędników największych szczebli wykorzystywano flagowe modele radzieckiej produkcji, w związku z czym pojawiły się głosy wątpiące w zasadność produkcji auta wysokiej klasy niedostępnego dla zwykłych obywateli. Nawet w samych F S O postanowiono walczyć z uzależnieniem od radzieckiej produkcji i opracowano własny pojazd małolitrażowy – Syrenę. Podjęto też próby stworzenia mikrosamochodów W S K Mielec, jednak Mikrus wyprodukowany tam w ilości tysiąc siedemset dwudziestu ośmiu sztuk w końcówce lat pięćdziesiątych nie zaspokajał potrzeb nabywców. Sytuacja zmieniła się po zakupie licencji od włoskiego Fiata na model sto dwadzieścia pięć P. Był to znów model drogi, ale nowoczesny, a uruchomienie produkcji pozwalało na rozwinięcie przemysłu motoryzacyjnego w całym kraju. Otworzyło to również drogę do dalszej współpracy z Fiatem i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku nasz kraj wreszcie mógł pochwalić się produkcją w miarę nowoczesnego auta małolitrażowego polskiego Fiata sto dwadzieścia sześć P. Zachwyt i rozczarowanie. Jakie emocje towarzyszyły prezentacji popularnego później malucha, był tak wyczekiwany, że często nie oceniano go obiektywnie, jednak nawet w zachowanych kronikach filmowych, prócz wyrazów zachwytu odnotowywano wytykanie oczywistych wad, takich jak wielkość samego auta czy malutka przestrzeń bagażowa. Nie przeszkodziło to modelowi w osiągnięciu sukcesu rynkowego, z jego wadami dało się żyć, trzeba było je po prostu zaakceptować. Obiektywnie rzecz biorąc, to jednak auto niemal idealne dla biednego społeczeństwa i niskiej kultury technicznej. Bardzo prosta konstrukcja i w miarę bezobsługowa eksploatacja niezbyt angażująca kierowcę sprawiła, że sprawdzał się na naszym rynku idealnie. Przeglądając prasę motoryzacyjną z pierwszej połowy lat siedemdziesiątych możemy zauważyć, z jakimi problemami jednak borykali się jednak pierwsi użytkownicy.
braków pasków napędu prądnicy do plagi kradzieży przednich reflektorów. Mamy zdjęcie i informację, że właściciele Fiatów sto dwadzieścia sześć P potrafili upakować w tych małych samochodach mnóstwo bagażu. Mamy zdjęcie i informację, że choć nie należał do najszybszych aut, maluchem także można było przekroczyć dozwoloną prędkość. Mamy zdjęcie i informację, że maluchy w Polsce musiały się mierzyć z trudnymi warunkami atmosferycznymi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok. Gorące przyjęcie. Mimo wielu wad konstrukcyjnych, polski Fiat sto dwadzieścia sześć P zadomowił się na naszym rynku i był marzeniem wielu polskich rodzin. Popyt przewyższał podaż, do tego dochodziły problemy z samym zakupem, co doprowadziło do niezrozumiałej z dzisiejszego punktu widzenia sytuacji. Auta w drugim obiegu osiągały ceny wyższe niż prosto po wyjechaniu z fabryki, wprowadzono przedpłaty i losowania, dzięki którym można było cieszyć się nowym autem dużo szybciej. Można powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że ten model zmotoryzował nasz kraj, zapełniając ulice i parkingi. Samochód stał się zdecydowanie bardziej powszechny, właściciele mieli wręcz emocjonalny stosunek do swoich pojazdów. Auta stawały się często członkami rodzin, kochano je, starano się nie tylko o nie dbać, zaczął się rodzaj mody na indywidualizowanie swoich małych przyjaciół. Poprzez montaż dodatkowego wyposażenia, które z trudem zdobywano. Modne było zakładanie dodatkowych halogenów, akcesoryjnych obrotomierzy polskiej produkcji Mera, Lumer, M S dwa, a także żaluzji na tylnej szybie czy felg ze stopów lekkich. Mamy zdjęcie i informację, że jeszcze w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych prawo jazdy kategorii B zdawało się na Fiacikach. F S M Srena sto pięć. Mamy zdjęcie Sreny sto pięć biała oraz jej poprzedniczki Sreny sto cztery niebieska. Życie Sreną. Można odnieść wrażenie, że kontynuowanie produkcji Sreny F S M aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku było bezzasadne. Przestarzała konstrukcja i niska jakość nadwozia, jak i podzespołów, gdzie przebiegi jednostki napędowej wynosiły około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów między naprawami głównymi, a także duża podatność na korozję nie przystarzały do standardów konstrukcji z przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Jedyne co przemawiało za tym autem to wymiary zapewniające dość dużo miejsca w kabinie, choć przy dużym poziomie głośności nie można tego uznać za zbyt komfortowe warunki. Zaletą były też duży bagażnik, ale niestety na ogół jego większa część zajmował nie tylko olej do silników dwusuwowych, który trzeba było dolewać przy każdym tankowaniu, ale także zapas części oraz narzędzi, które trzeba było ze sobą wozić, żeby mieć cień pewności, że w razie awarii dotrzemy do celu. To właśnie kłopotliwa eksploatacja sprawiły, że już na początku lat dziewięćdziesiątych Srenę bardzo rzadko można było spotkać na drogach. Do tego dochodziła korozja, która atakowała właściwie całe nadwozie. Przy standardowej eksploatacji te auta nie wytrzymywały dużo dłużej niż pięć lat. Dziś archaiczna konstrukcja stała się zaletą docenianą przez kolekcjonerów. Posiadanie pojazdu z początku lat osiemdziesiątych techniką głęboko zakorzenioną w latach pięćdziesiątych ma swoje niepodważalne uroki. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli prawa skrzynia korbowa, rozdzielacz zapłonu, kondensator, sprężyny blokujące, osłony popychaczy, czujnik, wskaźnik poziomu oleju. I mamy informację o prenumeracie.